Gdzie mamy uciekać?
No przez okno, a gdzie?
No chyba cię dupa boli.
No mnie nie, no chodź, bo jeszcze Drok cię zaatakuje.
No niech ci będzie.
Papa!
Dobra, Iza, nie bój się, wszystko jest okej. To tylko spadanie z wielkiego piętra. Nic mi się nie kropka stanie chyba. Dobra, koniec gadania, skaczę. Raz się żyje.
O mój Boże, Iza, co mam robić?
Zabierz mnie ome.
Do domu? Dobra, zabiorę cię do domu.
Three Gods and EP Niche.
Mamo.
Co tam, skarbie?
Sandra niestety nie żyje.
Ale on jest hot.
Hejka!
Malwina, czy ja ci wchodzę tako do twojego pokoju?
No nie, ale...
To winoga!
Aaaa! Iza! Masz mnie w tej chwili zdjąć z tego nadajnika...
Nie XD.
Okej, sama tego chciałaś.
Hejka, Izabela.
No ała Malwina?
Hi, hi, hi.
Dobra, koniec, bo cię jeszcze zabiję. Ale jestem od ciebie młodsza, ale brok mądrzejsza.
No chyba młodsza i głupsza.
Coś powiedziałaś?
Nie.